I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters. Stray around like nighttime rumors. We were into.
Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale, z tej strony Magda. Dzisiaj zapraszam Was na ten oto makijaż. Mam nadzieję, że taka propozycja makijażu Was zainteresuje. Będzie to makijaż, który będzie oparty głównie na cieniach w płynie. Oczywiście Wy możecie z tych cieni w płynie zrezygnować i nałożyć sobie klasycznie cienie suche. Także w tym makijażu użyję cieni w płynie, użyję także kilku palet. Będzie to paleta Dessi, będzie paleta z Glam Shopu, Seledyn, będzie Pastel Drip, także naprawdę taki bogaty, wypasiony makijaż. Będzie też kryształek o nazwie Różowy Morganit, także jeśli interesuje Was taka tematyka filmu, to oczywiście zapraszam Was do oglądania tego odcinka, zapraszam Was do malowania się razem ze mną. Pamiętajcie o kciukach i przechodzimy do makijażu. Zacznę sobie makijaż od nałożenia korektora Multitasker od Rimmel. Jest to odcień 030 Light.
Where did it end? Hanging on loose strings. Unable to bend, I never listened.
I w wewnętrznym kąciku nałożę Colourfix od Danessy Myrics w odcieniu Nude 1. I następnie przechodzę do nałożenia cienia. Wklepuję sobie w zewnętrznym kąciku, wyciągam nieco powyżej załamania.
Every night with you, you and me so clueless. We were just broken, shattered, singing along to nothing matters.
Następnie sięgam po cień w płynie od Glam Shopu i to jest odcień Słony Karmel. I ten cień nakładam tuż obok tego jasnego. Wklepuję sobie i rozcieram. Idę z nim powyżej załamania i delikatnie rozcieram sobie granice tych dwóch cieni. Pierwszy i drugi cień nakładałam pędzlem 7T. Następnie biorę najjaśniejszy cień z palety Dessi, może być jakiś mocno napigmentowany beżowy cień i wyznaczam sobie granice cieniowania. I teraz sięgam po jeszcze ciemniejszy cień z Glam Shopu o nazwie Trufla, Soroka Makeup 11T i ten cień czekoladowy nakładam sobie tutaj tuż przy linii rzęs, troszeczkę ją przyciemniam i blenduję z tymi cieniami.
My best friend didn't care about the rules, good on the weekends.
Tutaj tak naprawdę wszystko to są takie ruchy wklepujące. Ja nic nie blenduję za bardzo. Ewentualnie granice tak delikatnie rozcieram. I tak naprawdę ten ciemny cień nakładam do miejsca, gdzie wyznaczyłam sobie granicę jasnym beżowym cieniem, czyli tutaj. Wyciągam sobie delikatnie i odrobinę blenduję. Ważne jest, żeby rozcierać granice, zanim ten cień zastygnie, tak żeby się wszystko ładnie tutaj połączyło, żeby nie było żadnych smug. Granice będę rozcierać Zoeva 227, to jest pędzel z naturalnego włosia. Z góry Was przepraszam za to, że on jest brudny, ale zanim się zorientowałam, że Wam go nie pokazałam, to już zdążyłam go użyć. Jak wszystko mam już ładnie rozblendowane, to sięgam po błyszczący cień w płynie. Tutaj możecie użyć każdej błyszczącej bazy. Może to być na przykład cień z Golden Rose, też jest taka wersja cieni metalicznych, zastygających lub na przykład Sephory. Postaram Wam się zostawić linki w opisie lub po prostu jakiś rozświetlacz. Ja sięgnę tutaj po tint Danessy Myrics i to jest kolor Ballerina, przepiękny, różowy, czyli zachodzę sobie nieco na ten ciemniejszy cień i też wchodzę na ten jaśniejszy tint Colourfix od Danessy Myrics. I tutaj wklepuję ten cień płaskim, syntetycznym pędzlem. A następnie sięgam po cień różowy Morganit od Glam Shopu, cień kryształowy i wklepuję sobie, wcieram ten błysk. Jeśli wolicie pędzlem, to oczywiście możecie sięgnąć po pędzel. Następnie sięgam po cień Milk Choco z palety Dessi. Biorę pędzel Soroka Makeup 3W i nakładam go w zewnętrznym kąciku. Wklepuję sobie, tak żeby wyjść z nim powyżej, nieco powyżej załamania. Następnie sięgam po cień Cocoa. Teraz biorę pędzel Hakuro J725 i blenduję sobie zewnętrzne granice. I przeciągam też ten cień nieco do wewnątrz oka.
Teraz sięgam sobie po pędzel Jaclyn Hill Morphe JH41 i czyszczę sobie zewnętrzne granice, tak żeby je delikatnie wyostrzyć. Następnie sięgam po jedną z moich ulubionych kredek wodoodpornych. Jest to kredka z Sephory numer 46 w przepięknym zielonym odcieniu. Możecie też użyć na przykład kredki Annabelle Minerals. Tutaj mamy taką bardziej butelkową zieleń, także już tutaj według uznania, jaką kolorystykę chcecie uzyskać. Ja chcę sobie zacząć zewnętrzny kącik blendować od takiej oliwki i nakładam sobie tę kredkę na linię wodną, a także pod rzęsami, ale tuż przy linii rzęs. Nie schodzę z nią zbyt nisko. Łączę sobie tutaj tak naprawdę górę z dołem i nakładam mniej więcej do początku mojej tęczówki od wewnętrznego kącika. Następnie biorę syntetyczny pędzel z Taklonu, to jest Anatomia T7 i delikatnie blenduję sobie dolną powiekę. Ta kredka jest zastygająca, więc trzeba tutaj działać szybko, póki jeszcze jest plastyczna.
Where did it begin? Where did it end? Hanging on loose strings. Unable to bend, I never listened. Trying to prove it.
Następnie sięgam po paletę Pastel Drip i zaczynam od tego zielonego koloru.
With you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night.
Następnie sięgam po cień Mojito. Blenduję sobie tutaj bliżej wewnętrznego kącika, także schodzę poniżej tej ciemniejszej zieleni, tak żeby utrwalić. I w wewnętrznym kąciku nałożę cień Lilia z palety Seledyn od Glam Shopu. I na górnej powiece bliżej wewnętrznego kącika nałożę krem miętowy i górę delikatnie rozblenduję cieniem z palety Dessi o nazwie Vanilla. I w wewnętrznym kąciku nałożę jeszcze Multipastel Przewiew. I do tego wezmę mały pędzelek Hakuro H76.
I tak się prezentuje skończony makijaż. Mam nadzieję, że taka propozycja makijażu podoba Wam się. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy odtworzycie ten makijaż. Oczywiście możecie zrezygnować z cieni w płynie, po prostu nałożyć najpierw matowe cienie, na środek odrobiny błysku. W wewnętrznym kąciku również możecie zrezygnować z tego miętowego koloru. Jednak uważam, że w takim klasycznym makijażu wewnętrzny kolorowy kącik dodaje takiego pazura wiosennego, letniego, także mam nadzieję, że z chęcią skorzystacie z takiej propozycji. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, o kciukach i do zobaczenia w kolejnym odcinku już niedługo.
You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. Out being fools, drifting to deep space. So brave and so stupid.